Hej wszystkim, witajcie w trzydziestej czwartej części Blasphemous dwa. Dzisiaj wreszcie możemy kontynuować tryb fabularny, znaczy zgodnie z fabułą, ale najpierw chcę się wrócić po tą zakonnicę, która nie dawała mi normalnie spokoju. Szukałem jej, szukałem, nie wiedziałem za cholerę, gdzie ona jest, ale już wiem. Tak, jestem genialny, że sam na to wpadłem. Nie, oczywiście, że nie. Po prostu pogrzebałem na internecie i kombinowałem dobrze, ale nie aż tak dobrze. Dobra, w lewo. No, tą zakonnicę uwolnimy i możemy już wtedy iść zgodnie z fabułą. To nam zajmie parę minut dosłownie. Więc... A, i zdobyłem jeszcze dłuto, bo nie nagrywając byłem tutaj, w tych dwóch miejscach. To mi zajęło może, nie wiem, dwie trzy minuty. Eee, I tam znalazłem dłuto dla tego, tego rzeźbiarza. Dobrze idę? Dobrze. Eee, które też musimy wręczyć. Czyli przed kontynuowaniem fabuły mamy dwie rzeczy, dwie rzeczy do ogarnięcia. Zakonnicę, a później rzeźbiarza. Wtedy już z czystym sercem mogę powiedzieć, że lecimy dalej z fabułą. Podaj. Au. No, co mnie tu jeszcze chce zabić? Eee... Kurde, nie grałem parę dni znowu i już nie pamiętam co i jak. Kuźwa, zaraz zginę tutaj jeszcze, nie? Nie, nie. Gdzie to jest? Dobra, w lewo i w prawo. Ty no też mnie trafił. Dobra. Góra, do góry, do góry, do góry. I w prawo. No. Kurde. No jak ty mnie trafiłeś? Ale go odbiłem jak piłkę, kurde. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aż bym się wkurzył, jakbym zginął. O! Bycz. Dobra. To jest wreszcie ta zakonnica durna. O, ale wyczułem moment, niech mnie. <gasps> O, mu tu żyć zabiera. O, ja pierdzielę. Dobra. Boże, wszystkie flaszki zdobyłem, żeby tutaj dojść. O, tu jest ona. Wystarczyło.
Wystarczyło po prostu w dół zeskoczyć. A ja głupi kombinowałem na potęgę. Dobra, to to już możemy odznaczyć. A, i się teleportować do miasteczka. Nie będę szedł naokoło znowu, bo bez sensu. Tak. Dobra, i w miasteczku dwie rzeczy. Eee, rzeźbiarz i zakonnice. Bo już trochę ich pouwalniałem. To może coś dla mnie mają ciekawego. Dobra, najpierw rzeźbiarz. Kurde, miało to zająć chwilę, to całą część na to poświęcę. Silver Shell File. Czy File File.
The file you bring is able to polish wood and leave it as smooth as the petals of dried flowers. Know that you have my gratitude, penitent one.
No ale co, nic mi nie da za to? Mogę już... Pięć aż kosztuje, mam pięć w sumie, ale dużo. Nie.
May the hands
I co, nic mi nie dał? Kuźwa, super, nie? Nie ma za co. Pierdziele, człowiek się stara, lata, ubija, zabija, a ten nic. Nawet żadnej... Gdzie to było? <clears throat> Dobra, tu mamy zakonnicę. Trochę ich uwolniłem, więc może... O!
Tribute to honor.
sześć tysięcy, dobra. Co będę miał za to? <gasps> Hell yeah!
Fine.
Ale będę mógł się teraz teleportować między shrine'ami. O, ale zajebioza. Znaczy chciałem... Au. Tutaj dawno nie byłem u tej... Od buteleczek. Yy. No co to zrobiło? A to mam jej dać te... te...
With this crystal, I mark and imbue thy flasks with silver and bile.
Czyli? A, więcej będą mi życie odnawiały. Mam chyba jeszcze jeden ten, ten.
Only the miracle shall know how many crystals have been bathed in its grace.
O. Pewnie.
Now I shall enhance the vital light within thee.
Kurde, żebym ja to wiedział wcześniej, bo też mam chyba trzy te kielichy.
I shall wait for thee to bring me more chalices.
Hmm.
With this crystal,
Yeah, jeszcze lepsze.
only the miracle.
Dobra, dobra, wiem. Jeszcze mam chyba jeden albo dwa te kielichy.
Now I shall enhance the vital light.
No, stary.
I shall wait for thee.
Ale ekstra.
Bring me chalices.
Ale po co ja zrobiłem to poświęcenie? No, bo ja tu miałem te kurde, nie wiedziałem, co z tym robić. Dobra, ale to jest obrzydliwe, nie? Kuźwa, skórę z niej zdzierają. Po prostu... Aż się boję wrócić, czy może coś, nie wiem... Więcej z niej zdarli skóry? Dziękuję. Żegnam, na razie. Mm, mm. No dobra, ale się opłacało iść, bo kurde, teraz możemy się teleportować wreszcie pomiędzy tymi. Mm, pomiędzy shrine'ami, panie. O, to jest tak pomocne będzie, że ja pierdzielę. Dobra, co tu masz nowego? Idziemy już zgodnie z fabułą.
You want?
Absolutnie nic. Mystical damage, lightning damage.
So.
Dobra. <clears throat> Dobra. Z czystym sercem mogę powiedzieć, że możemy już iść zgodnie z fabulą. Ile nam to zajęło? osiem minut, połowę filmiku, super. Jest, mogę, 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 mogę. Ale zarobiście. Stary, uhu. Opłacało się sześć tysięcy wydać. Dobra, zgodnie z fabułą muszę, musimy iść tu. Nie, czy tu, ale tutaj coś było jeszcze. Tu. Ależ mi to teraz ułatwi tą grę, stary. Znaczy, ludzie. Stand up. Tu coś było jeszcze, pamiętam. Czy na dole coś było? Gdzieś coś było w każdym razie. O. Co tam nie mogę wejść? Mogę. Mogę, ale tam nie ma nic. O. Nie. Czekaj, tam było to, to, to. Nie, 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 tu musimy iść. A nie, dobrze idę. Nie, na dół muszę iść jeszcze, kurde.
Kurde, dawno w tą grę nie grałem, a już widzę, że... Au! Że zardzewiałem, nie? Znaczy dawno, parę dni nie grałem w tą grę już. No, tam Marcin zapomni, że pójdziesz. Nie, fuck, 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 zapomniałem o tej przepaści. Też nie mogę dojść. Ta dupa. Tak się cieszyłem, że <clears throat> mam ten podwójny skok, a nigdzie nie mogę dojść. Eee, nie. No dobra. To wracamy w takim razie. Co było tam? Tu byłem tu. Tu byłem tu. Tu, tu. Co to było? Hmm. A, dobra. Dobra, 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 byłem tu. <sighs> Czyli co? Mam podwójny skok i tak nic nie mogę odblokować. Hmm. Tam byłem. Ale nie wiem, czy do końca zwiedziłem. Co to tam jest na górze? Kurde, mogę sobie życie odnowić. Fuck. No właśnie o to mi chodziło. Co to jest? Pierdzielaj. Eee. No. Dobra. Fuck. Super. Kuźwa, to ma żyć. Ale ja mam to. No, bez jaj. Panie kolego. Nie wiem, czy mam iść w lewo, czy w prawo. Bo tu też coś jest. Aha, dobra, mamy chyba iść w lewo. I tutaj, dobra, czaję. A tu jest dzieciątko. Zaznaczymy.
Znowu ty. Spadaj, kurde, ciulu. O! Ui! Co to jest? Ty nie byłem tutaj? Nie, nie byłem tutaj. Uff, dobra, musimy go zabić chyba. O, tu żyć zabiera, ja pierdzielę. Stary. Gdzie to mnie blokowało przejście? Tutaj. Nie. A tu podobno czasem nie jest dzieciątko? Tu o? Fuck. Nie, gdzie ja jestem? Pierdzielę, już się gubię. Prawda? No. Miałem dół i kwadrat. Zaznaczam. Dobra. A to, gdzie mnie prowadzi, to kuźwa nie mam pojęcia. Gdzie ja kurde jestem? No, nie wiem, to teraz życie oddaję. Ty, no czemu podwójny skok nie działa? Znaczy, teraz nie działał. Nie ta broń, nie ta broń, nie ta broń. Gdzie kurde jestem? O, nie, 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 wiem co, wiem, co tam się szykuje. Dobra, najpierw blokujemy to. Nie wiem, czy to jest czasowe, czy... <clears throat> Dobra. O! A to nie jest druga siostra? Tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. No dobra. Mamy drugą siostrę. Hmm. To jest to dzieciątko. Gdzieś tam. Super, nie? Tam jest shrine? No to będzie od cholery walki, to na pewno przegram. Hmm. No dobra, do odważnych świat należy. Jeszcze magii nie mam, nie?
Fuck, jeszcze mam zły czar wyekwipowane. Aha. Co teraz? Ja pierdzielę. Gin, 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 gin. Dobra. Uuu. Już, już? Nie. Super, nie? Super ekstra. No i przegram jak kurde nic. Nie no, po tych dwóch dużych myślałem, że już będzie kurde koniec. Ale nie, bo po co? Szlak. Hmm. No dobra. Dobra, tutaj kończymy część, czy jeszcze nie? Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Gdzie to się kuźwa szło? Tam. Jeszcze do góry. Kurde no, tak mi fajnie szło. Gdzie to się teraz szło? Z tobą nie walczymy? Ale bym się pierdzielnął, nie? Ekstra. Po co to w ogóle idę tam? Nie odblokowałem jakiegoś skrótu? No właśnie. Czy ten skrót odblokowałem? Nie, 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 nie. Czekaj, żebym potem wiedział na przyszłość. Nie, to dupa, nie ma żadnego skrótu. Czy nie jest? Dobra, mniej więcej chyba wiem, gdzie jest skrót. Dobra.
Oj, niepotrzebnie. Co ja robię? O fuck. Ekstra. Nie chcę na nich kurde magii tracić. Pierdzielenie. Dobra, jeden padł. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Nie, w tą stronę, czemu mi to zawsze nie działa? Pierdziele, miałem dwie flaszki, przecież miałem kurde dwie flaszki. Pierdzielona magia, zawsze nie w tą stronę puszczę. Dobra, tak kończymy część trzydziestą czwartą i w trzydziestej piątej dalej się męczymy z tym dziadostwem. Sobie mógłbym iść tutaj zobaczyć, co jest, ale nie. Jestem uparty, pójdę tu najpierw. O! A jak? Dobrze, dziękuję za oglądanie części trzydziestej czwartej i w trzydziestej piątej męczymy się dalej. Na razie.